I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dyfa, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w... Oj, nie to chciałem. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heroes of Might and Magic, część piąta. Kontynuujemy naszą przygodę tutaj frajdą, żeby pozdobywać tutejsze zamczyska, które pierwotnie powinny należeć do nas, ale jakimś cudem jeszcze nie należą. No cóż, no cóż, no cóż, no cóż. W takim razie po prostu trzeba będzie je sobie przywłaszczyć. Po prostu powiedzieć, ej kolego, kolego. Tak podjeżdżamy do reszty zamku i takie, ej kolego, wiesz, że ten zamek pierwotnie należy do nas? A nie do jakichś osesków, którzy myślą, że mogą zostać prawdziwymi wojownikami. Tak jest. Tak było. Oj, mogę coś tutaj kupić. A nie, już nie, chyba nie mogę tam nic kupować. Tam jakieś tak malutkie rzeczy. Chamie, dziadzie, kurde. O Jezus Maria. Znaczy, chyba z tobą nawet dałbym radę. No to zostało jeszcze to. Nawet bomba dla mnie. Ale chodźmy na tych. A łuczników to ja mogę sobie na spokojnie sobie zostawić. Nie chcę mi się z tym walczyć, tak szczerze powiedziawszy. Tłum kuszników, to mnie boli jedynie. Ale ja sobie pojadę tutaj. Żadnych strat. A zamek należy do mnie. <laughs> Morale może. Dobra. Poczekajmy, zobaczymy, co on zrobi. Ucieka. Nawet tam, gdzie bym chciał. Co mnie niezwykle raduje. Jeszcze tutaj jest jakaś kopalnia, dokładnie. Te dziewice mogę sobie pogonić własnoręcznie. Tam jest jakieś zejście prawdopodobnie. Aż se sprawdzę. Teraz tutaj się musimy nakupować. Jak już mamy karczmę, to sobie kupię też bohatera, żeby był. O, razu sobie chłopków, parobków ulepszymy. Chciałbym zabrać już pierwsze trzy zamki o te. Mieć już. Żeby były. Jakaś tam armia czekająca i się zbierająca. Ścigaj. Mamy taką armię, taką przewagę już. Co tu mamy? Jezus Maria, wszędzie te same czary. Właśnie nie puściłem czasu sobie, żeby wiedzieć mniej więcej, o której skończyć. Powiedzmy, że mamy już 3 minuty. Dobra, już wiem, jak skończymy. Już wszystko wiem. Więcej pieniążków poproszę.
Ten czerwony mnie troszeczkę frustruje. On tu sobie łazi. A ja go muszę zabić. Dobra, pogońmy go. Pewnie stracę od groma jeszcze trochę. Nawet nie. Gra uważa, że powinienem przegrać tę bitwę. Okej. Nie dziwota, on ma 25 tych. Kurde. Aha, on sobie doleci. Ała. Bom. 25 leci won. Kim ty jesteś? Andreas. Jakiś walony. Dobra, wczytuję grę. Nie, nie, nie. Ja z tym walczyć nie mam zamiaru. Zmieniłem zdanie. Najwyżej będę sobie tutaj powolutku jeździł i odbijał. Ech, strata. A ja nie chcę tracić. Dobra, zabieramy to. Szybciej mi się ładujcie te. Szybciej się... A dobra, tu już mam bohatera. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. No... Ważne, żeby mi tylko zamku nie odbijał. Może mi odbijać kopalnię, może mi, nie wiem, wszystko robić. Ale zamku niech mi nie odbija. Herpy derpy derp. Chodźmy tędy. No, jakaś kopalnia dla mnie rtęci stoi. Patrzcie, jak słodko. Dobra, kuźnia. Niech tu się wszystko zacznie zbierać, bo to naprawdę... Jak to wszystko się rzuci, to nic tutaj nie będzie. Nie będzie niczego. A ty jaką masz? O Jezus Maria, ty też nie lepszą armię masz. Jeśli chodzi o walkę. Jakaś siarkę my ci zabierzemy. O Jezus Maria, seriously? Tak mało ruchu mi zabrakło. Dobra, i wrócimy chyba sobie do zamku, żeby sobie zebrać. To dziad parszywy. Sobie drogę na skróty znalazł. Kopalnia złota. Nie pogardzę. Dobra, na mój gust powinniśmy od razu odbić sobie kolejny zameczek. Więcej jednostek. Niech się tutaj zbiera. No mi to nie będzie odbijał. O Jezus Maria, dogonił mnie. Okej. To fajnie.
No to fajnie. No to w sumie jest ostatnia misja. Nie dziwota, że będzie teraz trudniejsza troszeczkę. Teraz pytanie, czy ja zdążę mu gdziekolwiek uciec. Dobra, wracamy do zamku i pojedziemy sobie na mógł w tamtą stronę, po tamten zamek. Tylko że on mnie może spokojnie dogonić chyba. Wpadłem między młotka wadło. Zaraz się okaże. Ten sobie jeździ tutaj. Ten wolał najpierw to tym się zająć. I mnie nie dogonił. Co najważniejsze, mnie nie dogonił. Patataj, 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 uciekamy. Dobrze. Teraz to wygląda znacznie, znacznie lepiej. W szczególności, że teraz wchodzę sobie do zamku, wykupuję wszystkich jeszcze. Te wilcy zostały, wezmę te wilcy. No i to ja rozumiem, ej. Teraz to ja mogę walczyć. Robimy 31. Trochę takie ganianie to jest. Dobra, ty mi jakąś armię. Tak na zaś. Jakby musiał się bronić. Wszystko po jednym wykupię. No teraz chodź, chamie, tu. Zobaczymy, jaki hardy jesteś. O Jezus, ale zapomniałem zamknąć drzwi. No to nieważne. To jest nieważne. To jest już odwiedzone. Chodź, chamie. Zobaczymy, jaki teraz hardy jesteś. Kiedy już teraz to ja mam przewagę w boju. No teraz to patrzcie, ucieka. Gdzie, chamie, uciekasz? Wracaj tu. Ja chcę pogadać. Zrozum. Ja nic do ciebie nie mam. Niby wygram, ale jakim kosztem? <clears throat> A w tych poproszę. Od 2 do 3. Dobra. 3. No właśnie, no, te dziadygi się leczą. Dobra, z tymi już mam spokój. Od 6 do 8. No dobra. 7. Jakie to jest bydle, patrzcie, jak to wygląda. Oczywiście, że kogo innego mnie będą bili. Słucham? Jakie ty bijesz obrażenia, dziadygo. Dobra, masz haste. Masz może mass haste'a? Nie masz zwykłego haste'a.
Masz grupową boską siłę, ale czy mi się to przyda? No dobra, rzuć tą grupową boską siłę, może do czegoś się to przyda. O Jezus Maria! Ale to bolało. Dobra, straciłem już tych. Śmierć z nieba już przyleciała. Okej, tych też już praktycznie nie mam. <laughs> Nie wiem, zaatakuj go. Dziab. Dziab. Najważniejszych i tak już straciłem. Łaska? Łaskę rzućmy. A, ten nie podleci do tego. Więc autuj tego. Okej, mi tylko wilc zjechał. Osłabienie. Auć. Od 0 do 2. A ja zrobię tak. No to wydaje się być bardziej interesującym pomysłem. No szkoda, zabraknie trochę tego ruchu. Zrób tak. Aha, was już dużo tutaj nie ma. Byliście moją jedną z główniejszych sił. Dobra, walić to. Niech sobie jeździ. Ja sobie jeszcze troszeczkę poczekam. Dobra, trochę przesadziłem z moimi siłami. Niestety muszę przyznać. Dalej jest silny. Pokonam go, ale jest silny dalej. O, teraz sakwę jeszcze zdobyłem. A, patrzcie państwo, co to za dziadostwo jest. Poczekamy jeszcze, zabierzemy stąd armię, stąd armię, to na nich ruszymy. Wtedy dopiero zacznie się zabawa. Dobra, chodźmy tędy. Weźmy sobie to, zabierzmy to. Lazerowy, nie obrazisz się, jeśli zabieram ci zamczyska. Co? Wiem, fajny jesteś przyjaciel. Nie musisz nic mówić, mi wystarczy wskazać palcem. Ja już będę wiedział, o co chodzi. Dobra, ten ucieka. Ten też sobie gdzieś łazi. Do tych dwóch zamków sobie teraz pojadą, pozabierać armijki. To dobrze. Bo ja mam czas teraz sobie, żeby tutaj pojechać. Zebrać tutaj wszystko, co mi potrzebne. A dzięki temu zyskam bardzo dużo. Tutaj. Możemy mi arenę walk. I to w sumie na zaraz.
Ech. Powiedzmy, że się wyrobię. No ale jak już w tych trzech zamkach ja będę miał już moje piękne, cudne armie, to bez problemu. Bez problemu już będę mógł jeździć wszędzie. Okej. W sumie teraz mam dwa zamki aż do przygotowania. Ale teraz mam sensowne ceny. Dwa, potrzebuję 15, czyli 7 aż. Potem jeszcze 10 tutaj muszę. Dobra, pojedziesz tutaj. Po tartak. Co tutaj mamy? Tak patrzę, ale chyba dostępu do wody nie mam, więc w sumie to i lepiej. Spadać. Was nie biorę. Dobra, ruszmy tutaj na nich. Ścigaj ich. Potrzebne mi jest doświadczenie. Dużo doświadczenia. Oj, wziąłem naokoło. Dobra, nic nie szkodzi. Może kusznicy się dołączą. O Jezus Maria, jak ja bym się cieszył. Cytadela. Dokładnie. Tutaj też jakąś postać by się przydało kupić. A chociażby ciebie. Masz dużo łuczników, fajnych łuczników. Tylko pytanie, co on zrobi. Czy on mi jedzie na zamek, czy on po prostu sobie takie jeździ? Bo jeśli tylko sobie jeździ, tak sobie jeździ. Bo jakby na zamek, to bym był zdeczka niezadowolony. Ech, nie dołączył, a szkoda. Bo to by była fajna siła ognia, nie? A tak, nie mam nic. Co to jest? Okej. Z wami mogę sobie powalczyć. No ale do wiedźmy to ja nie idę. Zapomnij. Jak wrócę, to złoży się całkiem fajna armia mi tu. Wykup tutaj teraz. O, tu już też się coś tam tworzy. Jak ja wezmę, ja to wszystko kupię. Będzie wtedy słodko. A najpierw muszę jakoś pomyśleć, żeby dożyć do tego momentu. A najlepiej sobie pojeździmy, pozbieramy. Póki mi mam co jeszcze zbierać, bo mi widzę, że wszystko kradnie dziad.
Tam widzę sobie sukuby stoją, to ja je sobie zmiażdżę. Dobrze. W sumie niepotrzebnie je goniłem. No to mamy jakąś kryptę. Coś tu mogę kupić sensownego? No jeszcze ten plac. Nie, bo to mi potrzeba dużo jednostek, których ja potrzebuję w sumie. Ale robię się coraz potężniejszy. Co mnie niezwykle cieszy. Człowiek nie czuje, jak się rymuje. Ale to wszystko kradnie. Ja spokojnie, ja tu zaraz wrócę, ja to zniszczę. Odbiorę to, co jest prawowicie i nie jest... Niewzględnie, nie. Pełnomocne moje. Zostaw, nie chcę walczyć z liszami. Seriously. To jest czysta katorga. Moje przywołania, okej. Tutaj nic. Tutaj trzeba. Gryfsony ulepszone. Najbardziej nie mogę się doczekać. Ej, to co mi tutaj gada, że mogę kupić? Nie mogę się doczekać, aż w końcu będę mógł sobie zebrać z trzech zamków armię i żeby było fajnie. O, 21, pyk, tako. Zapuszczasz się chyba w niebezpieczne tereny. Dlatego ja się chyba wrócę. Pozbieram to, co tutaj jest. No seriously, na razie z tego co widzę, tutaj się nie chcę zapuszczać. Czego mi to brakuje? Oj, drewna. Kamienia nie, ale drewna. Teraz jak jeszcze zebrałem kopalnię złota, to będę jeszcze miał... O Jezus Maria. Jaką ty musisz już mieć armię, przyjacielu? Co najważniejsze, jaką ja muszę mieć armię, żeby odbić Duncana? Czego ci brakuje, przyjaciółko? Obrony. To weź sobie obronę. Jak w ogóle? Jezus Maria, ale ten level up wolno idzie. Seriously. A, pyk, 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 pyk. Dziękuję. O, i to mnie się podoba. I teraz już mogę się zająć tylko i wyłącznie ulepszeniem naszego trzeciego zamku w sumie. W sumie mogę też tam coś kupić. A, zostaw wielkich łowczych, to ja nawet nie chcę z nimi walczyć. Broń cię, Panie Boże. Dobra, zabierzemy to. Ścigaj. Z takimi to jednostkami to ja mogę walczyć. To jeszcze coś mi zostało. No, Gildia Magów. To ja już wolę tutaj sobie zbierać. Brakuje mi drewna. I tak poważnie. Ziom.
Ty, ja zaraz na niego najadę, seriously. Tylko że to jest ten z aniołami. Dobra, zabieram to, to. Na niego to silna aż armia to parobki. Seriously. Aż trudno uwierzyć. O Jezu, odbiło się, przepraszam. Nie, no tak. Tak to ja się bawić nie będę. Że będę się jeszcze z wami caskał. Z tym drewnem. No jedzie tutaj dziad. Tylko na co? Na zamek? Jeśli na zamek, to trochę... Zgadzam się. To jest 129 łuczników, to nie są żarty. Ciekawe, czy będzie uciekał, czy mnie atakował raczej. Dobra. Czas wykupić armię. Marna ta armia. Marnie to widzę. To dosłownie. Dobra, ale już mamy gryfsony tutaj. Stop. Teraz czy na mnie ruszysz, czy raczej będziesz chciał... O, ruszyłeś. Sprawdźmy. Herpy derpy derp. Nie zapowiada się to ciekawie. Nie zapowiada się to ani trochę ciekawie. O, nie, nie, nie. <laughs> Ty masz armię strasznie wielką. Więc ja odpadam, jeśli mam być szczery. Ja sobie poczekam, oj. Oczywiście was wezmę. I czy ja mam czar? Tak, teleport do miasta. Nie tego miasta! Nie jest dobrze. Not good. Psik, psik. Ty sobie idź, nie wiem, właśnie tam. Kradnie mi te kopalnie. Sobie na nich najadę. Zostaw, łucznikami nigdy nie lubię walczyć. I jedziemy do tego zamku. Jak już wjedziemy do tego zamku i do drugiego zamku, będziemy mieli taką piękną armię, że po Jezus Maria, będą uciekać, a dym jaki będzie. Dobra, patrzcie, tu już się naprawdę ładnie zebrało. No i tutaj trzeba kupić gryfsony, żeby jakieśkolwiek były. Ten mnie nie powinien mnie dogonić mimo wszystko. Ten to raczej zajęty jest kopalniami. To jest w sumie dobrze.
No i co, zostało mi tylko tutaj ulepszać. A jak tutaj już ulepszę, to będzie bang, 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 bang w nich. Czysto i przyjemnie przede wszystkim. Najważniejsze, żeby nie zajmował mi zamków. To jest najważniejsze praktycznie. A reszta to już się zrobi. Tak po męsku, samo się zrobi. A lazurowy to już ma tylko bohatera, więc on tu nic mi dużego nie zrobi. Oczywiście kopalnię trzeba zająć. A muszę ja czerwonego pokonać? No, muszę uwolnić go. Ale miło by było po prostu wjechać i zabić go, nie? No i taką armią to ja już się w końcu mogę zacząć bawić z nimi. 26 tych. Jeszcze tutaj wrócimy sobie, pojedziemy. Pyk. Żeby mieć jazdę powoli. I co, prosto na czerwonego ruszymy? Na zamki czerwonego, czy w sumie by się przydało? Tak jeszcze pojeździć, a może sam sobie to pojeżdżę? Nie wiem, dajcie mi znak w komentarzach, czy chcecie patrzeć, żebym sobie tutaj robił takie rzeczy typowo poboczne, że nie wiem, sobie jeżdżę, zbieram jakieś tam rzeczy, czy was to interesuje? Tak, to ja mogę sobie wziąć po prostu gdzieś tam za tym. Jezu, oni się znowu wymienili armią. Teraz ten to kozak jest. Czy was to interesuje? Bo ja to sobie mogę sam sobie tutaj jeździć i po prostu pozbierać sobie jakieś tam materiały potrzebne dla mnie. Mhm. Znowu brakuje kamienia. Teraz 1 do 1. O, jakie to jest piękne. Cieszę się. Chłopczyk się cieszy. Teraz ham podjedzie i niech pokaże, jaką ma tu armię. Właśnie, jaką ty masz armię? Rój już masz. O Jezus Maria. Się boję. Szczerze powiedziawszy, się boję. Ale nie ma co się bać. Mamy tutaj... Patrzcie, co tu się dzieje. Pyk, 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 pyk. Jeszcze tylko tutaj. Muszę sobie jednego zostawić. O, w taki sposób 38 kawalerzystów. No i w końcu wracamy do gry. Comeback is real. Nie chcę żadnych chłopków, parobków. A tutaj sobie zaatakujemy jeszcze na sam koniec.
Opuszczoną kopalnię. No tak, tutaj na pewno coś kupię. Tutaj wykup, żeby była. I chyba ruszymy na ich zamki. Po prostu zero cackania się, po prostu jedziemy i bang, bang, bang. Na mój gust będzie nieźle. O, 14 mumii. Patrzcie państwo. Dobra, przejedźmy się. Dobra, jak jeszcze trzeci zamek się zbuduje, to wtedy będzie. Teraz one chamy razem jeżdżą. Ty jaką masz armię? Że to praktycznie... Wtedy się przejechać nie da. To ciekawe. Ten ham gdzieś tam jeździł. Więc my po prostu sobie przejedziemy. Jeszcze na arenę się przejedziemy. A, jeszcze troszeczkę. A bo czemu nie? Pyk. Już tu gryfsony są. Zaatakujemy im ten zamek. Co wy na to? Dla mnie bomba. Gustav's Band. Okej. Ciap, ciap, ciap. Ścigaj 32 dżiny. Czy ja tu widzę? <gasps> Tu jest czerwony klucznik. Dwa do ataku, proszę. Pyk, pyk. Też chcę tego klucznika. O Jezus Maria. Po co takie straty robisz, przyjacielu? Podlecisz prawdopodobnie tak, żeby ten nie doszedł. Gdzieś w te miejsce. Uderz tego. O, nawet nie. Gdzie jest łaska? Łaska. Dziękuję. Skąd te straty? Czasami komputer robi tak głupie straty. Eksperckie szczęście, poproszę. I wybierzemy klucznika czerwonego. Którego chyba gdzieś będziemy potrzebowali. Jak to jest armia? Pojedyncze, tłum, horda, wiele. Co to jest? Dobra, ale ja myślę, że zakończymy ten odcinek. Tak. To jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. W następnym odcinku prawdopodobnie pojedziemy uratować Duncana. Nie ma co się cackać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy wam się podobało, a może nie. O magicznym komentarzu, żebyście zostawili ślad po sobie oraz o magicznej subskrypcji, dzięki której wy jesteście na bieżąco z filmami, a ja dostaję buffa do motywacji. Tymczasem trzymajcie się i cześć!